Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj tego vloga zaczniemy od sprzątania, bo jak już pomyślałam, że będę sprzątać, no to przy okazji zobaczycie, jak sprzątam, co tam ciekawego mam. Więc czymś trzeba się zająć. No to co tu mamy? Mamy słoik. Wydaje mi się, że go powinnam już wyrzucić. Cukier puder. W tym pojemniku mam sól, makaron, najlepszy do rosołu, czyli cienki. Tu mam dwa nowe makarony. Cynamon, on tu nie powinien być, on powinien być tam na górze, ale okej. Co tu mamy jeszcze? Mannę. Już się kończy. Ryż biały. W sumie też ryż biały. I ryż biały, tylko że długi. Makaron, taki zwykły akurat. To jakieś dwa makarony zaczęte, <laughs> ale nieskończone. Jeden jest taki, drugi jest też zwykły. A. Dwa makarony, świderki. Tutaj też, tylko coś mi się tutaj roztargało. Robiona bułka tarta. Płatki z miodem. Cukier, o dziwo dalej ten sam. Widzicie, jak my dużo cukrujemy, prawie w ogóle. No widzicie, jeszcze mam nowy cukier. To to jest taki bardziej starszy, a ten jest nowszy. Płatki owsiane, też nowe. Kawa męża, dwa w jednym. Mąka. Płatki czekoladowe. Tu jakiś pusty pojemnik, ale to, to się zawsze na coś przyda.
A to do yerby. Zrobimy sobie potem yerbę. Akurat mam to obecnie. Lubię sobie czasami wypić. Jest tu dużo witamin. Czasami sobie lubię zrobić. Mam nawet specjalny taki garnuszek do picia i tą łyżeczkę taką z sitkiem do picia. Olej. Inna mąka, tylko tortowa. Zaś makaron. Co to w ogóle jest? Też makaron. Majeranek. Też tu nie powinien być. I co robi, tego nie wie nikt. Krem. Też powinien być tam na górze. <laughs> Znowu inny makaron. Co to w ogóle jest? Proszek do pieczenia. Tylko pytanie, czy on jest ważny. I jest ważny. I też powinien być tam na górze. Tutaj co mamy? Jakąś przyprawę. Ta to się w ogóle tutaj schowała, ale wstępnie też jest ważna. I też powinna tam wylądować. Biszkopty czasami się przydają do sernika na zimno. No dobrze, ja idę po szmatkę i tutaj wymyję.
No to mamy naszą yerbę, ona wygląda w środku tak. Tu ma taką łopatkę do wsypywania jej do kubeczka. Oczywiście to nie żadna reklama, ja po prostu tylko ją piję. Tu mamy takie kubeczki. My akurat mamy zielone, ale tam są jeszcze w kształcie ula i jakieś tam inne. My akurat mamy takie. No i sobie używamy. Wsypujemy większość tej szpatułki. Tu mamy takie łyżeczki, przez które pijemy. To się tak wkłada. Oczywiście tylko trzeba je odwrócić. One są właśnie wyciągane i je można myć. Jest do tego taki drucik, że można przemyć sobie. I mamy tą łyżeczkę. I ją się tutaj wkłada i się pije przez to. Oczywiście zalewamy wodą. Nie taką gorącą. Najlepiej by było trochę odczekać.
No i musi postać pięć minut, żeby się namoczyła. No i przy okazji, jak się namoczy, to już możemy się napić. Kładziemy. To są witaminy. To jest na wszystko. Na trawienie, na ciśnienie, na żołądek, na wszystko. Tu są też, zależy jaka herbata, są i owoce w tym, bo jest też owocowa. Zależy jaką się tam wybierze u nich na stronie. Ja akurat lubię tą różaną. No i teraz trzeba odczekać. Nie można pić. Tam są też śladowe ilości kofeiny, więc też nas trochę pobudza. No to pijemy. A teraz czas na yerbę. Powiem Wam, że na początku smak yerby jest taki specyficzny. I może się wydawać, że to jest niesmaczne, ale jak się przyzwyczaimy do tego smaku, to jest dobre. Można pić zamiast kawy, częściej to niż kawę, a będziemy zdrowsi. Więc czasami jak chcę ograniczać kawę, no to sobie piję właśnie tą yerbę. I nie zniechęcajcie się, jak na początku smakuje <laughs> dziwnie, bo dla mnie smakowało to dziwnie, ale teraz już piję. Przyzwyczaiłam się i nawet smaczne. Kilka godzin później, ale oczywiście w tym samym dniu co sprzątałam, piłam yerbę, ale też Wam pokażę, bo teraz sobie zrobię kogiel-mogiel z surowych jajek, dokładnie żółtka. Ja to bardzo lubię, wiem, że wiele ludzi tego nie lubi ze względu na to, że one są surowe. I ja nie wiem, czy Wam kiedyś mówiłam, ale ja nie słodzę herbaty. Więc ja na co dzień takiego zwykłego cukru nie używam, ale czasami jak mam smaka na coś mega słodkiego i dobrego, to sobie właśnie robię ten kogiel mogiel i najlepszy sposób to zmiksować. Bo dawno, dawno, kiedyś, to wszyscy bili to jajko łyżeczką w kubku. Teraz mamy troszkę łatwiej, bo używamy miksera. I najlepiej użyć na mniejszych obrotach, to wtedy nie porysa nam kubka. Najlepiej wziąć taki kubek, który się nie rysa za bardzo. Więc to wygląda tak. Oddzielamy żółtko od białka.
Oddzielamy. Dobrze. Mamy nasze żółtko. Już nie będę robić to nad zlewem, dlatego sobie przyniosłam drugi kubek. Oddzielamy. Wszystko wylatuje. Mamy nasze żółtka. Bierzemy cukier. Dlatego nie mam pojemnika na cukier. Nie wiem czemu, ale po prostu no nie używam. A jak goście przychodzą, po prostu wsypuję do takiego ładniejszego pojemnika. Na dwa jajka daję cztery, ale można i pięć, i trzy. Zależy kto jak lubi. Czy ktoś lubi bardziej słodkie, czy ktoś lubi mniej słodkie. No w każdym razie ja wiem, że są ludzie, którzy nie lubią tego. I nie będę tego ukrywać. Ale ja akurat czasami lubię sobie osłodzić ten czas. Jeszcze tylko użyjemy naszego miksera. Włączymy, ustawimy sobie na mniejsze. Może wstanę. A, wypadło. Ale nic straconego, wsadzimy. Wkładamy i miksujemy. I tak wygląda to jajeczko. Jest takie żółte. Takie bąbelki. I jest gotowe do jedzenia. Tylko Wam powiem, że oczywiście możemy też zrobić z trzech jajek. Tylko tak właśnie dwie, półtora łyżeczki na jedno jajko. I teraz próbujemy. Pycha. Ja jak byłam mała, to zawsze babcia mi robiła. I do dziś lubię. Choć niektórzy twierdzą, że to zbyt niezdrowe, bo to są surowe jajka. Ale w sumie do ciasta też tego używamy. Tylko może pieczemy, inna sprawa, ale ja to bardzo lubię.
Wypróbujcie, spróbujcie. Powiedzcie, jak wam to smakuje. Jedni powiedzą tak, drudzy nie. Ale na osłodzenie sobie życia czasami to sobie warto zrobić taki kogiel, mogiel. A co? Wypadek się stał. Spadła mi pieprzniczka na kubek. I po kubku. Muszę wziąć inny. A dlaczego? O to ja to tu wrzucam. O, to zamienimy. No, tyle jest kubków, że jedno więcej, a mniej. Będzie więcej miejsca, powiedzmy, bo tutaj mało się też mieści tych kubków. W ogóle czemu to tutaj jest? Powinno być na dole. W ogóle jaki tu jest porządek, przydałoby się w ogóle posprzątać. Jest kawunia w innym kubku i będziemy pili. Więc zaczynamy dzień. Trzeba umyć twarz, umyć zęby. To jest w ogóle potrzebne. Nie podwinąć rękawy. Umyjemy twarz. Trzeba się jakoś obudzić, a najlepsza jest woda. Nie tylko kawa rano, ale też i woda. I zaraz weźmiemy sobie, bo mi mydło padło do oka. No dobrze, postawiłam sobie tu kamerę. A kto weźmie pastę? Będzie się to w ogóle tu trzymać? Trzyma się, trzyma. Mam nową pastę. Blendament. Trzeba umyć ząbki. Ale ta pasta jakby wychodzi trochę z mody. Teraz wchodzą jakieś inne pasty. A szkoda, bo ona jest bardzo dobra. O, otworzysz się? Otworzysz się. No. Nakładamy. Nakładamy. O zęby trzeba dbać.
Nie będę pokazywać, jak pluję. Dobra. Za chwilę wezmę sobie troszeczkę kremu. Nawilżę. A potem wezmę się za czesanie. Nie ma to jak położyć kamerę w takim miejscu. Trzeba uważać, że jak się wyłącza, to by nie spadła, bo ja mam tu ten koszyczek taki na ścianę i tam trzymam właśnie te wszystkie rzeczy. Właśnie jak pasta do zębów, kremy. No ale czasami zależy, co tam jeszcze jest. Dobra, może być? Skóra nawilżona i od razu człowiek wygląda inaczej. No. A że dzisiaj nigdzie nie wychodzę, nie mam w planie, więc za chwilę będziemy się czesać.
A ja się teraz żegnam, jednak zmiana planu, wychodzę, więc trzymajcie się, głowa do góry, myślcie pozytywnie, a będzie dobrze. A teraz się żegnam i do następnego. Subskrybujcie, łapka w górę i do zobaczenia.
A teraz Wam powiem, gdzie byłam. A więc byłam na spotkaniu z moją koleżanką, z którą nie widziałam się bardzo długo, szmal czasu. Ostatni raz widziałam ją na studiach, wtedy byłyśmy singielkami, teraz już obydwie jesteśmy mężatkami. Ona mieszka też w Częstochowie, tylko gdzie indziej, więc był spacer, kawa, a miałyśmy o czym rozmawiać, bo to długi czas, więc były plotki, było fajnie i czasami fajnie jest odświeżyć stare znajomości i spotkać się ponownie, wyjść gdzieś, a nie siedzieć w domu jak ja, bo każdy wie, że ja lubię siedzieć dużo w domu. Introwertyk, taka osobowość, ale nawet introwertyk czasem potrzebuje wyjść i dobrze się bawić. I nawet ta Introwertyczka jak ja czasami potrzebuje wyjść, żeby było coś innego na tym kanale niż tylko, że siedzę w domu, więc teraz troszkę coś innego. Więc byłam, humor sobie poprawiłam i, i od razu się lepiej czuję, więc pomyślałam, że dogram wam, gdzie byłam, bo się żegnałam, ale nie powiedziałam, gdzie idę i sobie tak myślę, nie Asia, jeszcze dograsz tą końcówkę i powiesz, gdzie byłaś. Bo to jest warte <laughs> powiedzenia. Asia wyszła z domu. Wow! A teraz się żegnam.